Hej szklaneczki, hej szklaneczki. A dzisiaj sobie zagramy w Granny Chapter 2. I na kim mam zagrać? Na easy na pewno. Co to jest za radyjko? Nie wiem. Grandpa, Gran. Czyli dziadek albo babcia. Mogę zagrać też na dwóch. Nienawidzę się. Nie wiem czemu, ale ja nie wiem, co mam tu zrobić. A, oglądało się jakieś filmiki. Dobra. Co to było? Co to kurde? Cicho, cicho, cicho. I see you. Nie? Nie? Au! Ja, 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 szkwi, dom, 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 dom. Jest to straszny przypał. Cicho. Nie wiem. Ja się tak boję.
Co? Ale jak? Ale jak niby? Dobra, postanowiłem, że zagram tylko na jedną osobę. Na Granny czy na Grandpa. I niech będzie, że na dziadka. Bo on ma tam jakiś klucz na sobie. A nie wiem, jak mam uciekać, gdzie mam uciekać. Ale w ogóle jak wyjdzie gra Squad Busters, to ja wam zrobię serię właśnie ze Squad Busters. Oła. Poczekajcie, ja muszę na practice zagrać. O, dobra. Ja muszę pochodzić po gierce. Włączymy sobie na practice mode. Więc chyba nie powinno być właśnie żadnych ludzi. Dobra, dobra. Dobra, jestem wolny. To już by usłyszeli na bank.
I nie mów, że przechodzę Granny Chapter 2 w 5 sekund. A co tu jest za miejsce? Sorry, że tak nic nie mówiłem, ale ja chcę go wybuchnąć. Albo nie. Nie chcę go jeszcze wybuchnąć. Przepraszam, jak coś źle powiedziałem, ale sorry. A co tu pisze? Slendrina. Slendrin. Chyba Slendrina coś pisał. O. Ja mu... Że ja mam go nakarmić? A wiecie, że dzisiaj jest ważny dzień karmienia dzieciaków? B, no chyba. Chcę go wybuchnąć w powietrze. Chcę, by on zrobił tak. Bum. Helikopter! Helikopter! Helikopter!
Chyba że chcecie, abym kogoś zabił. To wtedy to... Kaszowinka! Tu jest mięcho. A ja tego małego nie będę karmił. Nawet do 100 miliardów. No do 100 miliardów to bym nakarmił. Ale nie w prawdziwym życiu. Uuu, jest przy... Uuu, ale ze mnie skibidi toilet. O. Bum. Nie wiem, do czego to mi niby jest potrzebne, nie wiem. Świeca. A po co mi jest świeca? W sensie ja nigdy w tą grę nie grałem. Ale coś myślę, że do tego. Co? Klucz do sejfu. Jak ja mam klucz do sejfu, to wiecie, o co mi chodzi teraz. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Kto to jest? Wiecie to, ja może te zdjęcia dziadka będę nosił. Oczywiście. Mogę wejść na trona? No drzwi, no! Już to widzę, jak się mówi. Gdzie jest wyjście z tego labiryntu? Ja miałem wpaść do dziadka i babci, a tu się... Czy mi się wydaje, czy ja muzykę słyszę? Nie wiem. Jej, co to? Aha! A bo ty mi mówisz dopiero teraz, że ja muszę te wszystkie zdjęcia zebrać. Aha!
Nie interesuje mnie to. Gaszolinkę. Ciekawe, co tam się ukrywa. Nie wiem, ja już mam gasolin. Gdzie była gasolinka? Zapomniałem, gdzie jest gazolin. I gdzie jest to jedno ostatnie, najważniejsze zdjęcie. Te zdjęcia jakby są wszędzie. I to dosłownie wszędzie. Idziesz do kibla, zdjęcie. Idziesz do dzieciaka, spider dzieciaka, zdjęcie. Nie, to akurat zdjęcia nie ma. Mam gazolinkę. Labirynt, labirynt. Hashtag już nigdy nie widzę. Jest. Znalazłem. Znalazłem. Szybko biegnę, szybko biegnę. Tutaj. Nic. I biegniemy. Ja chcę wiedzieć, co tam jest. Dlaczego to jest? Co to jest? Czy to jest do pistoletu? Nie mów, że to jest do tego pistoletu. Bo jak tak, to ja już jestem wolny. Chcę go wybuchnąć od razu. Ja się jaram jak mały dzieciak. Czy dosłownie kiedyś coś takiego trzymałem. I wcale to nie było wczoraj i dzisiaj. Nie ma takiej opcji. Może jest taka opcja, ale cicho bądź. Ja wcale nic teraz nie mówiłem. Nie, nie, nie. To sztuczna inteligencja za mnie mówiła. I muszę 3 razy trafić w takie małe coś. Jak to jest... Szkur.
Co ty gadasz? I voilà. Czy to jest przejście? Boże! Co to jest? Co to jest? O Boże, co ja mam niby zrobić? Ja już nie wiem. Czy ja nie mam tego dać małemu? Jak mam mu dać to... To było słowe. Co? Ramara tra trax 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 matrax. Boże! Jak ja głupi jestem. Jak ja nic nawet zrobić nie umiem. Co to niby było? Nie, nawet nie próbuj wchodzić w sekcję komentarzy i pisać, ale z ciebie bambik. Nie można. Czemu akurat zdjęcie dziadka? Nie zawaliło się. Op. Op. Jej. Op. Op. Co to jest za przejście?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Daj mi trochę naboi. Bo muszę coś... Jej. O nie, to już nie działa, nie. O nie, ale jest przypał. Że ja niby nie trafię. Nie mam psychy w to trafić. Mam psychę. Jej, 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 jej. Co to jest? Chcę go zaraz wybuchnąć. Nie bez potrzeby szukałem gazolinki, aby zrobić special. Czy ja muszę znaleźć takie nożyce? A czy ich przypadkiem... Czy ja ich przypadkiem gdzieś nie widziałem? To jest gazolinka. Mi się wydaje, że ja je gdzieś już widziałem. A czy ich nie było tam na dole? A tam na dole właśnie możesz zostawić subskrypcję na moim kanale, czyli na najlepszym kanale na świecie. I jak ja nawet nie wiem, co to było. Czego ja teraz w sumie szukam? Czego ja teraz widzę? Nie, czego ja teraz szukam? Co to jest? Taśma klejąca? Czy ja dzisiaj chcę uciekać helikopterem? Wydaje mi się, że no chyba no... Nie no. O, no nie wiem.
O nie, no, o nie. O. No i mamy. Teraz tylko tam pójść i zobaczyć, co oni mają w takiej komnacie jakby. Mam nadzieję, że tam jakiegoś człowieka nie trzymają. Oh yeah. Puszczamy. I je. Co to jest? Ty czekaj, czekaj. Ty czekaj, pokaż. Skądś kojarzę tą mordkę? Czy mi się wydaje? O, pup. Macie przerąbane. Ja idę po gazolin. Ja idę i chcę tego dzieciaka wybuchnąć. Pistolet na próbę. Zrzucony. Tam chyba jest jakaś rzecz na bomby. A gazolinka jest w kuchni. Więc mogę sobie iść i gazolinkę. Robimy ending. Taki z gazolin. Ej, młody. Tego wybuchnąć. Nie. Slendrina się pojawiła. Co to jest? O mój Boże. Czekaj, czekaj. Czy ja właśnie zabiłem całą rodzinę Slenderiny? Oprócz... Jest tam chyba Angelina jakaś i Slenderman był.
Jedno wyświetlenie i przechodzę. I coś nie przechodzę Slendriny. Raz jak sobie na próbę nagrałem jeden film, to mało zawału nie dostałem, więc